Cześć, jesteśmy na Mauritiusie w miejscowości Trou aux Biches. Zapraszamy Was na wycieczkę po kilku ciekawych atrakcjach północy wyspy. Potem wrócimy z powrotem do Trou aux Biches i popływamy z rurką, żeby pooglądać kolorowe rybki, a następnie polatamy dłużej dronem. Jesteśmy na Mauritiusie i dzisiaj wybierzemy się na wycieczkę do zabytkowej willi, do ogrodu botanicznego oraz do fabryki cukru. Jesteśmy w ogrodzie rezydencji Château de Labourdonnais, czyli rezydencji kreolskiej z osiemnastego wieku, która podobno ma ładny ogród, jest dobrze zachowana, dobrze odrestaurowana, a także serwuje degustację rumu. Do rezydencji Château de Labourdonnais prowadzi szeroka aleja porośnięta z obu stron drzewami, która ma sprawiać, że budynek będzie widoczny z daleka. Przed nami rezydencja Château de Labourdonnais. Przed samą willą znajduje się plac z fontanną z figurką dziecka trzymającego gęś lub łabędzia. Pierwotny teren posiadłości Château de Labourdonnais został zakupiony w latach siedemdziesiątych osiemnastego wieku i służył przede wszystkim do budowy cukrowni. Posiadłość zmieniała właścicieli, dopóki nie została kupiona przez Jacques'a de Chassigny Dumay. Powiększył on posiadłość ze stu osiemdziesięciu sześciu do tysiąca czterystu akrów i nazwał ją Labourdonnais. Po jego śmierci przeszła ona na własność jego dwóch sióstr. W dziewiętnastym wieku majątek przejął zięć jednej z nich, Christian Vieille, który następnie zbudował rezydencję w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym. Rezydencja jest połączeniem architektury w stylu brytyjskim i francuskim. Rodzina Villiers jest jej właścicielem już od trzech pokoleń. Christian Villiers odegrał kluczową rolę w rozwoju majątku i do dziś miejsce to kojarzy się przede wszystkim z nim.
Wśród niekończących się ogrodów rośnie między innymi pięćdziesiąt odmian mango, przyprawy typu gałka muszkatołowa czy goździki oraz inne drzewa. Znajduje się tu również zagroda wielkich żółwi. Sama rezydencja była całkiem ładna, ogród też jest przyjemny. Na jego końcu spotkaliśmy zagrodę z wielkimi żółwiami. Niestety były wszystkie uwięzione, więc nie dało się ani do nich podejść, ani one nie mogły wyjść. Wydawało się, że mają tutaj dosyć ciasno, także fajnie, że są żółwie, nie fajnie, że trzymane w takich warunkach. I koniec naszej wycieczki po Château de Labourdonnais. Idziemy do samochodu i jedziemy do ogrodu botanicznego. Przyjechaliśmy do Botanical Garden, który się nazywa Sir Seewoosagur Ramgoolam Botanical Garden. Rozpoczynamy wycieczkę. Ogród botaniczny Sir Seewoosagur Ramgoolama jest popularną atrakcją turystyczną w Pamplemousses w pobliżu Port Louis i jest najstarszym ogrodem botanicznym na półkuli południowej. W ogrodzie botanicznym są zagrody z żółwiami i z jeleniami, ale nie robią specjalnego wrażenia. W poprzednim miejscu w rezydencji zagroda żółwi wyglądała dużo lepiej. W dniu siedemnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku ogród został formalnie nazwany Ogrodem Botanicznym Sir Seewoosagura Ramgoolama na cześć pierwszego premiera Mauritiusa. Idziemy teraz w stronę Baobabu, a przed nami ten otóż sam baobab.
Słynący z długiego stawu z gigantycznymi liliami wodnymi, Victoria Amazonica, ogród został zbudowany przez Pierre'a Poivre'a w tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku i zajmuje powierzchnię około trzydziestu siedmiu hektarów. Oprócz gigantycznych lilii wodnych w ogrodzie rosną także przyprawy, heban, trzcina cukrowa i osiemdziesiąt pięć odmian palm z Ameryki Środkowej, Azji, Afryki i wysp wokół Oceanu Indyjskiego. Wiele drzew zostało zasadzonych przez światowych przywódców i członków rodziny królewskiej. A przed nami Château de Montplaisir. Ogród botaniczny za nami. Jedziemy do Muzeum Trzciny i Cukru, a Gosia ma kokosa. Jesteśmy przed Muzeum Cukru, L'Aventure du Sucre. Jest tutaj muzeum z fabryką z przedstawionym procesem produkcji, sklep z pamiątkami i tak dalej, i tak dalej. Zaraz będziemy zwiedzać. L'Aventure du Sucre to dawna cukrownia, która została starannie odrestaurowana po zamknięciu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku po dwustu latach działalności. Muzeum oferuje ścieżkę edukacyjną o powierzchni pięciu tysięcy metrów kwadratowych i dziesięć interaktywnych obszarów tematycznych, które zachęcają zwiedzających do odkrycia historii wyspy ukształtowanej przez cukier oraz tajemnic trzciny cukrowej. Trzcina cukrowa to wyjątkowa roślina, która dostarcza surowca do produkcji cukru, a także licznych bezpośrednich i pośrednich produktów ubocznych, w tym rumu, półproduktów do wytwarzania energii elektrycznej i nawozów naturalnych.
Na koniec wizyty Muzeum L'Aventure du Sucre możecie w cenie biletu degustować wiele wykwintnych maurytyjskich produktów kluczowych dla tożsamości wyspy. jedenaście wyjątkowych nierafinowanych cukrów z naturalnym aromatem wanilii, miodu lub lukrecji. Do spróbowania jest też kilkanaście rumów z najstarszej destylarni na wyspie, New Grove House. Można też spróbować naturalne tropikalne dżemy i miody. Produkty te są najczystszym wyrazem ziemi maurytyjskiej i można je kupić w sklepiku przy wyjściu z muzeum. Jesteśmy już po zwiedzaniu. Muzeum wydaje się całkiem ciekawe, chociaż my jak zwykle po łebkach wszystko przelecieliśmy. Kupiliśmy sporo różnych ciekawych cukrów na prezenty i polecamy Wam to samo. Jesteśmy już po wycieczce po Muzeum Cukru, L'Aventure du Sucre, i wracamy do hotelu. Trochę poleżymy na plaży i posnorklujemy. Także na razie.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board.